Prasowanie spodni. Usuń wstążki, akcesoria i inne detale. Wyprasuj wstążkę osobno przed rozpoczęciem pracy nad dużym elementem. Wywróć spodnie na lewą stronę. Prasuj kieszenie, kładąc je na krawędzi półki. Przeciągnij spodnie przez nos deski i wyprasuj siedzisko. Odwróć siedzisko i wyprasuj również przód elementu biodrowego. Umieść gotową nogawkę spodni na desce i wyprasuj ją na płasko dłońmi. Prasuj nogawki spodni aż do kroku i unikaj prasowania nad szwami spodni. Wyprasuj również tył nogawki spodni. Powtórz czynność dla drugiej nogawki spodni. Pociągnij spodnie do tyłu. Wyprasuj wszystkie zawinięte krawędzie. Wymień wstążkę. Użyj ręcznika do prasowania.
Złóż spodnie na pół z widocznymi tylnymi kieszeniami i dobrze wytrząśnij je w kroku. Plisuj spodni lub powieś spodnie zgodnie z wymaganiami klienta. Oto jak prasować spodnie. Przejdźmy do następnego filmu.